Siemaneczko ludziska, witam was oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Binding of Isaac i w dzisiejszym odcinku będziemy grali Klim Lazarusem na hardzie. Mam nadzieję, że się uda troszeczkę dalej przejść. The Maze. Hmm, nie lubię The Maze. I tutaj Saving Box, upgrade every familiar from normal to super or to super uh, to ultra using it twice a room. To jest jakiś spacebar item z bardzo ciekawym jeszcze trinkietem, ale z słabą pigułką, nie? Czyli co, nasze familiary będą ciekawsze. Ajajaj, nie dostaliśmy dodatkowego staffu, nie? No, no cóż, ludziska. E, w ogóle taki e, mam do was fajnego newsa. Ogólnie e, na moim Discordzie jest pewna osoba. Pewnie przekręcę nick, bo nawet do końca nie pamiętam e, nicku, ale Rafel, która właśnie mi tam postuje. <laughs> Warp. Mogę sobie znowu mieć e, Paralyze. No to świetnie, świetnie, nie? Eee, no. Że Revelation będzie miał za niedługo update nowy i w dniu dzisiejszym, bo ten odcinek najprawdopodobniej trafi w piątek, bo raczej nie wyrobię się z nagraniem z Slay the Spire z, z powodu studiów. Przecież mógłbym, ale... E, jednak mam bardziej większą ochotę pograć sobie w Isaaczka niż w Slay the Spire. W sumie w Poe mam jeszcze większą ochotę, tak na dobrą sprawę. O nie, amnezja. Ale w sumie amnezję jeszcze na takim niższym ten, nie? Hmm. No niezbyt fajnie, no. Heh, ile tego kupska jest. Dobra, wiecie co? Rozwalę je. Heh, aż dziwne, że takiego labiryntu z gówna Edmund Macmillan yy, nie zamontował jako opcjonalne pomieszczenie. E, ale no nic, no nic. Mm, mam nadzieję, że może oficjalnie wejdzie do gry. Kilka monet jestem do przodu, tak na dobrą sprawę. Jakieś serce mi też wypadło, tylko że ja serca w ogóle nie straciłem. No. Ogólnie, kurczę, powiem wam, że też y, zmieniam zespół w pracy, dostałem kolejną podwyżkę, nie? Kurde, pomijając kwestię jakby <laughs> sfery prywatnej, to powiem, powiem wam tak, że naprawdę fajnie mi się w życiu układa i kurde, mam po prostu tą chęć yy, robienia, tworzenia czegoś, nie?
O kurde, nawet sobie ogarnąłem wyciskarkę do, do, do warzyw i owoców i zacząłem sobie soki wyciskać. Póki co e, jest trik e, wynoszący trzy dni pod rząd. <laughs> Trzy dni pod rząd wyciskałem sobie soczek. Mm, bardzo fajnie, bardzo smacznie. I powiem wam tak, że to naprawdę działa, nie? Bo jak troszeczkę ostatnimi czasy jadłem dość dużo yy, syfowego jedzenia, nie? Po prostu sam syf praktycznie. To jak sobie teraz soki wyciskam i staram się troszeczkę zdrowie jeść jakieś płatki z owocami i tak dalej, i tak dalej z rana. Kurde, nagle mam dużo więcej energii. Mniej jestem senny, jakoś szybciej myślę. No ale to może też dlatego, że troszeczkę bardziej się zawziąłem, żeby ćwiczyć też na rowerku, nie? No ale co bądź, polecam taki tryb życia, nie? E, one black heart spawned a large pool of blood upon taking damage. Mm, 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 mm. Wygląda ciekawie. Oczywiście tym razem sobie Revelation odpuszczamy, bo ja chcę sobie to wszystko na zmianę tak jakby robić, nie? Bez mate two. Dobra. O, skurczybyki, nie? Lecimy dalej, nie? No, i tak to, tak to leci, nie? Czekam tak, że jak będą, jak kurde, jakieś siłownie otwarte, może jakieś kawiarenki czy coś, bo bym, kurde, troszeczkę bym powychodził, nie? Z kimś gdzieś, nie? Bo tak to jest troszeczkę masakra, nie? Już tyle czasu człowiek siedzi przez tą pandemię, bo jest ten lockdown i tak dalej. Zresztą, który miał trwać tylko dwa tygodnie, a trwa zdecydowanie, zdecydowanie dłużej niż było to mówione, nie? To też jest ciekawa sprawa, że restauracje, kawiarnie się pomalutku otwierają, przychodzi policja, a niby wypisują mandaty, nie mandaty, potem to trafia do sądów. O, i tak na dobrą sprawę o, sanepid żadnej... Aha, tak to działa, ciekawe. E, a tak to na dobrą sprawę sanepid żadnej e, jakby sprawy złożonej do sądu nie wygrał. <laughs> No, ciekawie się w naszym kraju dzieje, nie? Może już wygrał, ale może przegapiłem jakby, nie? Ale chyba zdecydowana większość restauracji, kawiarenek i tak dalej e, raczej wygrywała właśnie te rozprawy, nie? Bo potem kierowali to jakby do sądu, że to nie jest uzasadnione prawnie i tak dalej, nie? Oho, to jest chyba maszyna, która powoduje to, że możemy ulepszać jakby naszych familiarów, nie? Hmm, warto tutaj wrócić z tego względu, że kurde, może byłby jakiś yy, crawl space, nie? My to nie robimy rana pod, um, pod czas. Oj, broń Boże, nie chcę robić po, pod czas.
To nie byłoby zbyt dobre. <laughs> Zważywszy na to, że ja się dopiero jakby uczę tych mechanik, które tutaj występują. Cholercia. Mm, więc jednak jestem bardziej skłonny maksymalizować to, co mogę dostać w tych runach, nie? No, dokładnie. Dobra, no to co? Cross space'ik. Proszę. O, oczywiście, że jest. Black Market? O, nawet i nie, ale... Item rooms now appears in the... Kurde! Dodatkowe itemy w tym też brzmią ciekawie, nie? Teraz zapomniałem, że tutaj w ogóle te pomieszczenia zupełnie inaczej wyglądają, nie? Czy możliwość nieranienia się, czy ten? A myślę, że raczej kurde to co mam, to jest dużo lepsze, nie? Mimo wszystko. Mimo wszystko to jest dużo, dużo, dużo lepsze, nie? Dobra. Dobra, no to w takim wypadku co? Schodzimy sobie po lewą, na lewą stronę. A, i co? Dobra. Cholera. Ale dało radę, nie? E, Hides the floor ba- Nie, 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 nie chcemy, nie? Slow. To, to. Stand still for three second grants and... Aha, na tej zasadzie to działa. Ciekawe, bardzo ciekawy przedmiot. Też, może nie daje jakąś mechanikę, nie wiadomo jaką, ale no... Fajne, fajne to jest. Kiedy stoimy, jesteśmy troszeczkę bardziej zboostowani. Ale nie zawsze to wy... w małej ilości, ilości... Kuźwa jego mać. Yy, sytuacji to wykorzystam, nie? Z tego względu, że no my głównie, żeby nie dostać jakby obrażeń, my się poruszamy, nie? Więc rzadko... Fuck. Rzadko kiedy będę miał szansę, żeby to jakkolwiek móc wykorzystać? No, co, coś na tej zasadzie. Dobra, wejdźmy do sklepu, zobaczmy, co będzie w sklepie. Mam nadzieję, że jakieś serce chociaż. Oczywiście, że nie ma serca. Nie ma jakby możliwości nawet przelosowania. Aha, ja w ogóle zapomniałem, że Devil Room, nie?
Mm, co to było? pięćdziesiąt sześć to remove items, pickups in room and spawn one coin. pięćdziesiąt sześć to double all items, consumables and chests in room. <laughs> Też było fajne. Dobra. Lecimy na bossa. Mam nadzieję, że boss będzie taki, gdzie sobie będę mógł stanąć i ponapierdzielać na niego. Cholera. Fajnie go jakby ten ciachło. trzydzieści sześć procent i no nie ma. Ale z drugiej strony naprawdę cholernie dużo sobie ten H P upa nafarmiłem, nie? Bardzo dużo życia, bardzo mnie to cieszy. I co? Lecimy sobie dalej. O cholera, czym wy jesteście? Heh. Takie wzią. Nie wiem, z czym mi się ten dźwięk kojarzy, ale brzmi co najmniej znajomo. Cholera. No, chyba nawet po mistrzowsku sobie rozwiązałem te problemy. Jeszcze dostałem Two Lovers. Idealnie. Teraz już nie. <laughs> Teraz już szansa na stracenie znowu fajnego Devil Roomu rośnie. Że dostaniemy obrażenia. Jezu. Mhm. Jeszcze, że jeszcze te nie może ich wypychać, nie? No, wiedziałem, że się tak skończy, nie? O kurde, ta paczka modów jest dużo cięższa. Muszę usiąść, ponagrywać trochę materiałów i potem będę wymiatał, nie? Ale fajnie, fajnie, nie jest nudno. <laughs> Jest ciężej. No w sumie w Repetance oni będą dążyli do tego, tak jak było w tym podstawowym Isaaczku, ten Wrath of the Lime Lamb, yy, gdzie były po, po prostu te external mobki i ogólnie o Game Break było dużo ciężej i, i, i w ogóle wzrasta poziom y, trudności gierki, tak? No i Repetance y, teoretycznie dąży do tego samego, nie? Jako D L C.
A tak swoją drogą to D L C to chyba będzie największe. Z tego co, co, co kojarzę, z tego co pisali ludzie na Discordzie, a, że to będzie właśnie, kurde, największe, nie? D L C jakie w ogóle wyszło do Isaaca. I będą wychodziły jakby dodatkowe mm, booster packi, ale jako nie booster packi, bo booster packi były zapowiedziane. Tylko że ludzie tam robili mu ferment. O, ale przecież tam in-, były inne mody, czemu tego nie dodałeś, a czemu tylko to, a może, może nie powinieneś zmieniać tej mechaniki, bla bla bla. I Edmund po prostu stwierdził, że jak już będą wchodziły jakby takie pomniejsze, e, nowe zawartości, nowy content po prostu do gry. O, o krabek. O, i o, już widzę, że kto, ktoś tam do mnie pisze na Facebooku. Moja ulubiona redaktorka z pracy. Strasznie narzeka, bo zmieniam zespół, już nie będę jej robił y, tasków. Y, a, a tylko ja wiedziałem, czy, co ona tam chciała uzyskać za efekty, nie? <laughs> Mniej więcej trochę nie pasuje, że zmieniam zespół. Ale no cóż, podwyżkę dali. Troszeczkę więcej programowania, mniej ustawiania. Więc jest coś, co jednak chciałbym bardziej robić mimo wszystko, niż konfigurować rzeczy. <clears throat> Hmm. Kurde, no nie wiem, jak ten item działa. Ale z drugiej strony ja nie mam żadnych familiarów. Chciałbym jakiegoś familiara dostać. Ale to nie jakiegoś słabego, nie? Chociaż może na same byłoby lepiej widać ten efekt.
Explosive diarrhea.
Mo o! <laughs> Sekrecik. Myślę, że warto, nie? Mm, jeszcze jakoś się mogę z tego uzdrowić mimo wszystko. O nie, ty gnoju! Ale fajna mechanika. Czyli on podnosi wszystkie pick-upy, jakie są i przekształca je jakby broń, w broń dla siebie.
Feels like I'm walking on sunshine.
Fajne. Slow. Nie, nie, no. Może mniej jakiś spacebar itemów, co? Cholera.
Te kraby też są bardzo fajne, nie? Przynajmniej mi się podoba. I Jezu Chryste, ile tych bąbelków jest. Pytanie, czy oni się będą wynurzali, czy nie bardzo? Dobra, przynajmniej chyba tych krabów to ja się pozbyłem, ale to i tak to nie wszystko, nie? Co jeszcze? Jeszcze jeden krab? Ale upierdliwi jesteście. Naprawdę. Mhm, to jest jakby kilka faz ich. Ciekawe. I są krócej otwarci niestety. Dobra. Aha, dobra. Chyba w Antybirthie też była taka mechanika, jakby ten oni zeskakiwali i wyskakiwali jakby w innym ten. Czy na tej zasadzie, nie? Znaczy zresztą <laughs> nawet w zwykłym Isaacu są przecież takie ten, nie? To może jakby nie od spodu wyskakiwali, tylko ten, nie? Fajny, wyglądowo, designerski, ale mobek, który yy, produkuje inne mobki, takie se bym powiedział, nie? Nie ma jakiejś innej ciekawej mechaniki, nie? Tylko fajny design ma ten, yy, ta postać, nie? To na pewno. O, no zdecydowanie. A, dobra. Niepotrzebnie już tutaj wchodziłem, jak już miałem yy, odnaleziony sklep, nie? Dobra, to co? To myślę, że chyba polecimy sobie po prostu na samą górę. Mm, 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 mm. Wchodzimy do sklepu? Ja myślę, że nie. Darujemy, po prostu wyjdziemy na blos-, bossa, naklepiemy bossa i zobaczymy, co dalej. Muzyczka znajoma. <laughs> Jakby z filmiku jakiegoś, którego ogl-, o Jezu. Przynajmniej bossu możemy poznać. Z drugiej strony, nie? Skurczysyn jest dość mocny. No, na pewno nie mogę wchodzić po prostu w ten, te bąbelki.
Dobra. Zmniejszyłeś się, ziomeczku. <laughs> Już nie taki twardy, co? A, kurde, szczerzy mordkę w moją stronę. Ale nie, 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 nie. Nie ma. <laughs> No, padaj i do widzenia. Uuu, w końcu mnie gra wysłuchała, dostałem jakikolwiek damage up. Może nie jest to jakiś mocarny damage up, ale... Ale taki, w którym już coś można powojować, nie? Dobra, to co? To myślę, że lecimy sobie dalej. Cholera. No i se ginę. Nie wiem, nie wiem, ale po prostu ta kompilacja modów nie jest, nie jest łatwa. Niby się wydaje, że dużo przedmiotów, troszeczkę łatwy game break, ale z drugiej strony... O cholera. Jak mnie porobił. Ale no jest ciężej zdecydowanie. Co zrobić? No, trzeba po prostu grać i się uczyć tej gry na nowo. <laughs> Z tymi modami. Ale no nic. To byłoby na tyle z tego odcinka. Skoro jest taki krótki odcinek znowu po o dwadzieścia minut lekko, to sobie chyba jeszcze nagram ten, jeszcze parę odcinków, jeszcze z dwa bym potrzebował sobie nagrać. Ale to już myślę, że sobie wieczorkiem nagram, żeby, no, odpocząć, nie? Żeby sobie odpocząć, żeby jednak y, mój komentarz był żywszy. No nic, to byłoby na tyle z tego odcinka. Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie.